Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym filmie, w kolejnym teście, materiale na moim kanale. To będzie owszem test, e, mianowicie test Skody Enyaq, ale trochę nietypowy. Inny niż wszystkie, totalnie odbiegający od formuły, którą z reguły Wam prezentuję na swoim kanale, z pokładu zupełnie innego samochodu. Być może kiedyś Wam o nim co nieco opowiem. Natomiast dzisiaj e, chciałbym poruszyć kilka punktów, kilka kwestii dotyczących właśnie Skody Enyaq. Nie znajduję się na pokładzie tego samochodu, ponieważ ja tego samochodu fizycznie w momencie nagrywania już nie mam. Zakończyłem jego test nieco wcześniej, ponieważ, i teraz Wam pokażę zdjęcie dlaczego. No niestety, takie rzeczy się zdarzają, e, takie przypadki chodzą po ludziach, to są sytuacje losowe, nie mamy na to wpływu. Cóż, e, będę się wspomagał taką małą pomocą naukową. E, wypisałem sobie punkty, wypisałem sobie rzeczy, które chciałbym poruszyć w tym filmie na temat właśnie Enyaqa. E, mam nadzieję, że przybliży Wam to nieco temat tego samochodu, bo to jest naprawdę intrygujący elektryk. Zapraszam. Moi drodzy, może na początek zacznijmy od tego, czym w ogóle Skoda Enyaq jest. W gamie czeskiego producenta Enyaq to tak naprawdę pierwszy zbudowany od zera model elektryczny od A do Z. Nie ma żadnych innych wariantów napędowych. Trochę szkoda. Za chwilę powiem Wam o tym więcej. W każdym razie jest to samochód zbudowany na platformie M E B, platformie, która jest też stosowana ogólnie w Volkswagenach, w grupie Volkswagena. I na tej platformie właśnie osadzono Enyaqa. Oczywiście jest to S U V i to jest bardzo ważny model generalnie w gamie czeskiego producenta. Ja miałem styczność z Enyaqiem zwykłym. Zwykłym, czyli po prostu S U V-em, samochodem, który został zbudowany po to, żeby raz Pchnąć Skodę w stronę elektromobilności, która zyskuje cały czas na popularności i producenci kładą bardzo duży nacisk na to, żeby tą elektromobilność rozwijać. Po drugie, jest to oczywiście model, który wykorzystał panujące na rynku trendy. Jest to oczywiście S U V. Natomiast w gamie jest jeszcze Enyaq Coupé, czyli wersja, która ma nieco opadającą linię dachu w tylnej części, przez co być może jest to samochód nieco mniej praktyczny. Enyaqiem Coupé nie jeździłem, więc nie będę się wypowiadał. Natomiast warto wspomnieć o tym, że Enyaq Coupé ma w gamie również odmianę R S, jakkolwiek to brzmi, i jest to najmocniejsza wersja Enyaqa, która jest pędzona na cztery koła i ma dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć koni mechanicznych, oczywiście czysto elektrycznych. Gama Enyaqa jako takiego zwykłego suwa, takiego jakim ja jeździłem, z jakim ja miałem styczność, zaczyna się od wariantu sześćdziesiąt i to jest odmiana, która ma umieszczony jeden silnik elektryczny na tylnej osi, bo musicie wiedzieć, że Enyaq to jest samochód, który domyślnie ma napęd na tylne koła. Wyżej nieco stoi Enyaq osiemdziesiąt, czyli wersja, która ma dwa, przepraszam, jeden silnik elektryczny wciąż. Natomiast akumulatory mają większą pojemność, ponieważ to jest siedemdziesiąt siedem kilowatogodzin netto użytkowo. Brutto to jest, z tego co pamiętam, osiemdziesiąt dwie kilowatogodziny. Ja natomiast miałem najmocniejszego Enyaqa, tego Enyaqa nie coupé, który występuje w gamie. To był Enyaq osiemdziesiąt X, co oznacza, że ten X oznacza, że z przodu jeszcze miałem umieszczony drugi silnik elektryczny, który nie dokładał co prawda jakby pojemności, ponieważ pojemność akumulatorów to nadal było te siedemdziesiąt siedem kilowatogodzin netto. Natomiast silnik elektryczny na przedniej osi dawał nam napęd na cztery koła. Oczywiście jest to napęd tak zwany funkcyjny, czyli on działał, kiedy był potrzebny, kiedy na przykład były ciężkie warunki na drodze albo samochód potrzebował lepszej trakcji, wówczas ten napęd na cztery koła występował, czy załączał się dodatkowy silnik elektryczny na przedniej osi. Natomiast odmiana osiemdziesiąt X E, to jest też odmiana w gamie Enyaqa, tego zwykłego, w cudzysłowie, e, najmocniejsza, ponieważ taki Enyaq dysponował mocą dwieście sześćdziesiąt pięć koni mechanicznych. Moment obrotowy, z tego co pamiętam, e, wynosił ponad czterysta niutonometrów, bodajże około czterysta pięćdziesiąt. Wartości naprawdę znakomite. Mocniejszym wariantem, tak jak wspomniałem, w gamie Enyaqa jest tylko i wyłącznie Enyaq Coupe R S, który ma wspomniane trzysta koni bez jednego konia mechanicznego. Jeżeli mówimy o stylistyce tego samochodu, to jest oczywiście moja subiektywna opinia, ale patrząc na Enyaqa, od razu da się poznać, że jest to Skoda. Oczywiście jest to samochód, który nie ma tradycyjnego grilla, tradycyjnej atrapy chłodnicy. Ta atrapa chłodnicy jest cała jakby em, zaklejona. E, mój, w cudzysłowie, mój egzemplarz posiadał jeszcze tą atrapę podświetlaną, bo tam e, szła taka przez całą szerokość podświetlana blenda. Wyglądało to e, całkiem interesująco. Natomiast ja swoją opinię na temat samochodów z podświetlanymi grillami mam, nie będę specjalnie teraz na ten temat się uzewnętrzniał. Wyglądało to całkiem e, przyzwoicie. E, generalnie rzecz biorąc, stylistyka Enyaqa w mój gust e, całkiem dobrze się plasuje. Mi Enyaq, zwłaszcza w tym czerwonym e, kolorze, już dosyć oklepanym, szczerze mówiąc, ale e, podobał się. Stylistyka taka dosyć mocna, taka typowo skodowska, generalnie rzecz biorąc. Od razu można poznać, że jest to model należący do czeskiego producenta. Oczywiście jest to kwestia gustu. Niektórzy powiedzą, że jest to auto ładne, niektórzy powiedzą, że są auta ładniejsze. Natomiast może jeżeli chodzi o stylistykę, to na tym zakończmy. Przejdźmy natomiast do wnętrza i do wyposażenia, bo to jest kwestia dosyć istotna. Mój, w cudzysłowie, Enyaq to nie była wersja topowa. To była wersja wyposażenia Enyaq, tak samo jak nazywa się model, natomiast była całkiem nieźle doposażona, ponieważ auto posiadało reflektory typu L E D Matrix, czyli takie, które potrafiły wycinać nadjeżdżające samochody z przeciwka, czy auta jadące przed nami też. Swoją drogą reflektory znakomite, bardzo efektywne i nawet po zmroku tym autem jeździło się po prostu przyjemnie, bezpiecznie. Samochód miał adaptacyjny tempomat. Swoją drogą prędkość maksymalna Enyaqa to sto sześćdziesiąt kilometrów na godzinę.
Więc jak na samochód elektryczny jak najbardziej wystarczająco. E, o zużyciu energii i tak dalej za chwilę, bo to jest też kwestia dosyć istotna. Miał adaptacyjny tempomat i miał również Travel Assist, natomiast z jakiegoś powodu Travel Assist nie chciał działać. Tak samo jak i rozpoznawanie znaków drogowych i dostosowywanie się automatyczne do tych znaków drogowych. Te funkcje nie chciały działać i nie doszedłem dlaczego. Mam nadzieję, że to jest przypadłość tylko i wyłącznie tego konkretnego egzemplarza, który swoją drogą, jak na samochód prasowy, miał całkiem spory przebieg, bo jak go odebrałem, to już było ponad dwadzieścia osiem tysięcy kilometrów, więc tak żwawo i całkiem nieźle był jeżdżony. To znaczy, czy żwawo, nie wiem, ale nieważne. Spory przebieg, natomiast mój egzemplarz jeszcze przed oczami, i to ma w zasadzie każdy Enyaq, miał malutki wyświetlacz, który pokazywał wszystkie najbardziej potrzebne informacje, również wyświetlał informacje w czasie ładowania. Centrum dowodzenia tak naprawdę w tym samochodzie był umieszczony na środku ogromny, naprawdę ogromny, bo trzynastocalowy, przekątna tego ekranu to trzynaście cali, wyświetlacz multimediów. Multimediów swoją drogą znakomitych pod względem graficznym, pod względem responsywności działania, szybkości działania. Naprawdę nie mam tym multimediom nic do zarzucenia, bo działały naprawdę przyjemnie, naprawdę e, przyzwoicie. Em, coś, co ja bym dołożył, biorąc pod uwagę, że ja przed oczami miałem tylko ten malutki e, wyświetlacz, dołożyłbym, bo tego w moim egzemplarzu nie było, wyświetlacz head-up, który ma też, czy może mieć rozszerzoną rzeczywistość, na przykład jak jedziemy na nawigacji, więc on pokazuje, w którym kierunku skręcać. I ja bym ten wyświetlacz przezierny jednak dorzucił, bo to e, jednak wpływałoby też pozytywnie na e, kierowcę w czasie jazdy. Co jeszcze? Co jeszcze? Generalnie rzecz biorąc, muszę powiedzieć, że Enyaq e, jako całościowa, kompletna propozycja wywarł na mnie bardzo dobre wrażenie.
E, bo moim zdaniem to był znakomity samochód pod względem gabarytów, pod względem tego, co oferował, bo był bardzo przestronny w środku, miał mnóstwo miejsca też z tyłu. Ja usiadłem oczywiście za sobą, mam metr osiemdziesiąt sześć, tak jak wspominam o tym na każdym filmie. Auto przestronne, z bardzo sensownym bagażnikiem, sensownie też rozplanowanym, bo były miejsca tak, żeby sobie zahaczyć, e, siatki z zakupami, chociażby było wygospodarowane miejsce na kable pod, e, tradycyjną podłogą w bagażniku, więc auto znakomicie pomyślane, świetnie zrealizowane, e, takie kompletne. Ono dawało takie poczucie, że jest to bardzo kompletna propozycja. E, do tego wykonane z materiałów, e, producent podkreśla, że są to materiały pochodzące z recyklingu. E, materiały bardzo przyjemne, przyjemne w odczuciu, przyjemne w dotyku, przyjemne w obcowaniu. Kieszenie w drzwiach były flokowane, więc widać, że ten samochód jest zrobiony, e, z dbałością o detale. Co prawda, e, poszczególne materiały nie były spasowane w sposób rewelacyjny, bo niektóre elementy, e, zwłaszcza, em, zwłaszcza, e, plastik znajdujący się przed pasażerem, niestety skrzypiał. Natomiast to się odbywało pod naciskiem palca. W czasie jazdy była absolutna cisza w środku i to jest bardzo ważna informacja. Nawet ten potężny wyświetlacz po środku, e, jak się go dotykało, jakoś specjalnie nie skrzypiał, więc pod tym względem zdecydowanie, e, duży plus.
Słuchajcie, o czym jeszcze powinienem Wam powiedzieć w kwestii Enyaqa? Generalnie rzecz biorąc, w tym samochodzie najbardziej nie podobało mi się to, że producent postawił na obsługę w pełni dotykową. Mamy oczywiście w Enyaqu ten duży trzynastocalowy wyświetlacz, kilka pod tym ekranem fizycznych przycisków, one oczywiście są, natomiast to nie są przyciski, jak ja to mówię, funkcyjne, ponieważ po wciśnięciu tego przycisku one nas przenoszą do menu na wyświetlaczu, tak czy tak. W związku z czym, żeby coś wywołać, żeby coś zrobić, żeby przeprowadzić jakąś operację, i tak musimy klikać w ten wyświetlacz, więc to nie do końca mi się podobało. Natomiast chwała Bogu, tak jak powiedziałem, ten wyświetlacz działał mi całkiem szybko, całkiem responsywnie, więc nie było aż tak źle. Jak się natomiast Enyaqiem jeździ? Oczywiście Trzeba mieć na względzie to, że według dowodu rejestracyjnego jest to samochód, który na sucho waży ponad dwa tysiące sto kilogramów. Jest to samochód ciężki, umówmy się, ale samochody elektryczne już nas do tego zdążyły przyzwyczaić, że one są z reguły ciężkie. W związku z czym warto brać to, mieć to na uwadze w czasie hamowania, zwłaszcza z wyższych prędkości. Niestety tą masę w samochodzie czuć. Natomiast samochodem jako tako jeździ się naprawdę przyjemnie. I może nie tyle, że byłem zaskoczony, że tym samochodem jeździ się przyjemnie, bo to nie jest pierwszy elektryk, z którym miałem do czynienia. Natomiast Enyaq jako kompozycja jest autem świetnie wyciszonym, a w samochodach elektrycznych wyciszenie i dbałość o jego dopracowanie naprawdę dobrze słychać. Dobrze słychać, bo tutaj nie mamy silnika, nic nam nie zagłusza specjalnie odbioru. Enyaq jest samochodem naprawdę świetnie wyciszonym i tym samochodem jeździ się naprawdę przyjemnie. Bardzo dobrze Enyaq się prowadzi, pomimo swojej masy. Oczywiście baterię mamy w podłodze, więc mamy tutaj nisko umieszczony środek e, ciężkości. Natomiast no masy się nie oszuka, tak jak wspomniałem, tą masę w Enyaqu czuć. Poza tym jest to S U V. Jest to S U V oczywiście całkiem komfortowo resorujący, chociaż moim zdaniem jest to udany kompromis pomiędzy komfortem a jednak czuciem tego, co robią koła. Czuć podłoże, wiemy, po czym jedziemy. Nie jesteśmy w pełni odizolowani od tego, co samochód robi, więc to jest naprawdę przyjemne. Układ kierowniczy w tym samochodzie też pracował całkiem precyzyjnie, ale nie była to precyzja na poziomie jakiegoś auta usportowionego czy sportowego. Tego też od Enyaqa nie powinniśmy de facto oczekiwać. Jest to moim zdaniem kompozycja naprawdę kompletna na linii jazda, na linii prowadzenie, na linii tego, co auto oferuje w środku, jakie oferuje wyposażenie. E, samochód znakomity i bardzo dopracowany. Jak to wygląda, jeśli chodzi o e, zużycie, jeśli chodzi o ładowanie? Krótko mówiąc, e, mamy całkiem sporo baterii na pokładzie, tak jak wspomniałem, siedemdziesiąt siedem kilowatogodzin netto. E, I muszę Wam powiedzieć szczerze, że ja Enyaqiem jeździłem głównie w trasie, dosyć nietypowo. Po mieście jeździłem e, niewiele. Producent e, generalnie deklaruje pięćset trzydzieści pięć kilometrów zasięgu. E, I tyle kilometrów mi się wyświetliło, że mam zasięgu w momencie, kiedy samochód odbierałem i on był naładowany w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach.
I w żadnym innym dniu takiego zasięgu już nie widziałem. Generalnie rzecz biorąc, kiedy samochód odebrałem, zrobiłem od razu trasę, która miała, powiem Wam dokładnie, trzysta trzydzieści trzy kilometry dokładnie. Tyle pokonałem i zostało mi wówczas, żeby się nie pomylić, żeby się nie pomylić, zostało mi około dziesięć procent naładowania baterii, co wystarczyło mi na pięćdziesiąt parę kilometrów. Czyli generalnie rzecz biorąc, jadąc trasę, a tą trasę jechałem cały czas na adaptacyjnym tempomacie, de facto maksymalnie sto dwadzieścia kilometrów na godzinę, e, taką trasę bylibyśmy w stanie zrobić w ilości kilometrów około trzysta dziewięćdziesiąt. To tak realnie według moich obliczeń. E, samochód wówczas zużył mi osiemnaście przecinek sześć kilowatogodziny, więc nie tak źle. Mi oczywiście test przypadł na lato, natomiast jeszcze temperatury nie były ekstremalnie wysokie, to nie było ponad trzydzieści stopni, więc to były całkiem optymalne warunki pracy dla samochodu elektrycznego. Przypominam, że samochody elektryczne bardzo nie lubią, kiedy jest zimno, czyli kiedy mamy zimę, i kiedy jest ekstremalnie gorąco, czyli temperatura dobija do tych powiedzmy dwudziestu ośmiu czy ponad trzydziestu stopni. Wówczas baterie po prostu, pojemność baterii bardzo szybko maleje. Jeśli chodzi o zużycie, to mi kręciłem się też trochę po mieście, po mieście em, tylko chwilę co prawda i drogami podmiejskimi do dziewięćdziesięciu kilometrów na godzinę samochód mi zużywał czternaście przecinek jeden kilowatogodziny i to też uważam, że są całkiem e, przyzwoite wartości. E, natomiast w momencie, kiedy, e, w momencie, kiedy pokonałem tą pierwszą trasę i zostało mi około dziesięć procent naładowania, pojechałem na no, szybszą ładowarkę e, i Enyaq według broszury może przyjmować maksymalnie sto pięćdziesiąt kilowatów mocy ładowania. Podłączyłem samochód na Greenwayu wówczas i to był całkiem szybki, szybki Greenway, bo ładowarka mi, ja byłem sam, przypomnę, przypomnę, zaznaczę, że byłem sam na ładowarce. Greenway ładował mi prawie sto czterdzieści sześć kilowatów, więc naprawdę przyzwoicie. Oczywiście te sto czterdzieści sześć kilowatów szło mniej więcej do osiemdziesięciu procent, bo producent zaleca właśnie też, żeby ładować od dziesięciu do osiemdziesięciu procent. Powyżej osiemdziesięciu procent generalnie moc ładowania spada.
żeby oszczędzać baterię, czy ich żywotność generalnie rzecz biorąc, i de facto powyżej osiemdziesięciu procent samochodów elektrycznych, podobnie też Enyaqa, ładować się nie powinno, bo to wpływa na żywotność baterii. Ja wówczas Enyaqa naładowałem, naładowałem do dziewięćdziesięciu ośmiu procent i zajęło mi to pięćdziesiąt pięć minut. Nie tyle, co deklaruje producent, bo producent mówi coś około trzydzieści osiem minut, czterdzieści minut, więc było to nieco dłużej. Ehm, więc y, deklaracji producenta nie byłem w stanie według moich obserwacji wypełnić, czy samochód mi nie wypełnił deklaracji producenta, natomiast nadal było to em, całkiem nieźle. Przy dziewięćdziesięciu ośmiu procentach samochód pokazał mi zasięg czterysta dwadzieścia trzy kilometry. A później jeszcze raz ładowałem samochód, wówczas naładowałem go do stu procent, pokazał mi czterysta pięćdziesiąt, więc wspomniane pięćset trzydzieści pięć mi się już ani razu więcej nie wyświetliło. Reasumując, moja opinia na temat Enyaqa, tak jak wspomniałem, moim zdaniem jest to samochód bardzo kompletny. Jako samochód, rozgraniczam to, jako samochód jest to propozycja niezwykle kompletna, bardzo kompetentna, świetnie przemyślana i świetnie zrealizowana, bo naprawdę na pokładzie tego samochodu de facto niczego mi nie brakowało. Dynamika była znakomita, bo oczywiście jest to samochód elektryczny, więc przy pierwszym dotknięciu pedału gazu miałem te dwieście sześćdziesiąt pięć koni dostępne i muszę Wam powiedzieć, że ze startu zatrzymanego, jak było totalnie sucho i samochód wgryzł się wszystkimi czterema kołami w asfalt, to muszę Wam powiedzieć, że warto było mieć opartą głowę o zagłówek, bo dla błędnika to jest pewnego rodzaju wydarzenie. To jest dwieście sześćdziesiąt pięć koni mechanicznych. Jak na samochód elektryczny to już jest całkiem sporo i jeśli chodzi o dynamikę czy jakiekolwiek wyprzedzanie, nie ma um, absolutnie żadnego problemu z tym. Pod tym względem na pewno nie. E, propozycja niezwykle kompetentna i kompletna. Tak jak wspomniałem na początku, e, szkoda, że Enyaq nie jest też e, z innym, bardziej tradycyjnym układem napędowym, bo to byłaby wówczas bodaj czy nie moja ulubiona pozycja em, z gamy Skody, ale okej, Enyaq jest tylko i wyłącznie elektryczny. Jako elektryk muszę Wam powiedzieć, że to jest e, chyba najlepszy samochód elektryczny, jakim e, miałem przyjemność jeździć i z jakim miałem przyjemność obcować, e, bo to jest samochód, który w sporej mierze realizował już założenia producenta i samochód, którym nie tylko da się jeździć po mieście, podmiejsko, ale o czym ja się przekonałem, da się również pokonać całkiem sensowną trasę i tak jak mówię, około trzysta dziewięćdziesiąt kilometrów jadąc z prędkościami ekspresowymi spokojnie dalibyśmy radę zrobić, więc uważam, że jest to już całkiem przyzwoicie. Natomiast nadal nie znika problem ładowania, nie znika problem infrastruktury dla samochodów elektrycznych, która nadal w Polsce się sukcesywnie rozwija i idzie to nieco wolniej niż w krajach chociażby na zachodzie. Natomiast mamy co mamy. Moim zdaniem Enyaq to jest samochód kompletny i on mógłby de facto służyć jako jedyny w rodzinie i powinien służyć jako jedyny w rodzinie, natomiast ja tego jakoś specjalnie nie widzę, bo to nadal wiąże się z pewnymi wyrzeczeniami, wyrzeczeniami, kiedy chcemy zrobić trasę. Oczywiście zatrzymujemy się na toaletę, na obiad i tego typu rzeczy, ale tak jak wspomniałem, ja Enyaqa co prawda do dziewięćdziesięciu ośmiu procent naładowałem w pięćdziesiąt pięć minut, a jak na zwykłą, tradycyjną przerwę nawet z obiadem, to już jest nieco długo. Ja przynajmniej spędzam mniej czasu na mopach czy na jakichś zajazdach, więc generalnie rzecz biorąc to jest auto naprawdę bardzo dobre i ktoś, kto jest zainteresowany samochodem elektrycznym, to ja bym Enyaqa na pewno rekomendował. Rekomendowałbym go sprawdzić, wypróbować, pojeździć nim chwilę, bo można się naprawdę pozytywnie zaskoczyć. Dla mnie, ja chyba jeszcze nie jestem gotowy na ideę elektromobilności, na ideę samochodów elektrycznych, bo ja mam cały czas w głowie liczby, ja mam cały czas w głowie zasięg, cały czas na ten spadający zasięg zerkam i jakoś nie czuję się z tym do końca dobrze. Tak po prostu mam. Natomiast Enyaq jako samochód, yy, samochód sam w sobie i elektryk, elektryk, to jest naprawdę kompozycja, która mnie pozytywnie zaskoczyła. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę. Chwilę to trwało, pomimo tego, że nawet nie z pokładu Skody i e, nawet nie przejechaliśmy się tym samochodem, natomiast starałem się Wam maksymalnie przybliżyć temat e, tego samochodu. Zamieszczam link e, w opisie tego filmu, ponieważ e, tam dotrzecie do pełnego testu okraszonego moim tekstem o tym samochodzie i pełnymi zdjęciami. Polecam zajrzeć, bo tam jest też tabela z danymi technicznymi Enyaqa i tabela dziennego zużycia przez tyle dni, ile miałem do dyspozycji samochód, dopóki nie stało się to, co się stało. Będzie to jakieś dopełnienie tego filmu, więc polecam zajrzeć zdecydowanie. Niezmiennie zachęcam Was oczywiście do subskrybowania mojego kanału Do zostawiania łapek w górę. Nagadałem się. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę i zapraszam Was do kolejnych testów. Już mam nadzieję tradycyjnych. Hej!